Słuchajcie, PiS w obronie demokracji. Tak się wkurzyłem, że muszę się napić trochę wina. PiS w obronie demokracji yy, zrobił sobie jaja, kolejne jaja zresztą, yy, z tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, czyli zbiorowiska ich kolegów, chcąc yy, usunąć z urzędu pana Adama Bodnara. Yy, dlaczego chcą go usunąć z urzędu? No tak się jakoś głupio składa, że ten yy, okrągły cyrk w, na Wiejskiej nie potrafi od dłuższego czasu wybrać rzecznika praw obywatelskich. No i PiS chce skorzystać z okazji i jakby od tyłu furtką yy, wprowadzić yy, osobę pełniącą, pełniącą yy, tą funkcję. No Bodnar yy, im stoi ością w gardle. Ja yy, nie jestem specjalnie zwolennikiem Adama Bodnara, chociaż uważam, że yy, z tych wszystkich rzeczników, którzy do tej pory byli na tym stanowisku, wywiązywał się chyba yy, najlepiej. Oczywiście yy, takim, jak taką nadmierną, nie wiem jak to powiedzieć, takim najważniejszym faktem, jaki podnosi PiS, to jest to, że yy, no, trzeba wybrać rzecznika, który yy, zapewni yy, rozwój polskiej demokracji. Kurwa, ludzie, jaka polska demokracja? Czy wy już naprawdę macie nas za totalnych, kompletnych, popierdolonych idiotów? Ja, słuchajcie, ja rzadko klnę. A przynajmniej <laughs> staram się nie klnąć. Natomiast dostaję białej gorączki, jak słyszę o y, demokracji. Jaka demokracja jest w Polsce? To, że ja mogę y, włączyć kamerę i powiedzieć, że jesteście popierdoleni, to wy uważacie, że to jest demokracja? Nie. Demokracja jest w ten czas, kiedy ja mam stosowne urzędy, do których mogę się odwołać, jeżeli mam problem z władzą. Wówczas jest demokracja. Demokracja jest wówczas, jeżeli ten czy inny poseł, bo chciałem powiedzieć nazwisko, ale myślę, że to yy, nieważne jest nazwisko w tym momencie, ważna jest sama procedura. Demokracja jest w ten czas, jeżeli jakiś poseł jest wybrany, powiedzmy, z partii Wiosna, z partii S L D, nie wiem, z partii Ludowców, obojętne. I on po na przykład miesiącu, po dwóch czy po roku nagle stwierdza, że on przechodzi do jakiegoś porozumienia na przykład.
W tym momencie to my, wyborcy, powinniśmy mieć go prawo odwołać, natychmiast go odwołać, ponieważ my głosowaliśmy na niego, to fakt, ale również na jakąś opcję polityczną, którą on sobą reprezentował. Słuchajcie, yy, dosłownie parę dni temu, ja już teraz nie pamiętam, yy, aha, pan Terlecki. Pan Terlecki, facet, który w młodości tak się napierdolił yy, tych wszystkich narkotyków, że dzisiaj wy, wygląda jak, yy, <laughs> nie wiem, Quasimodo. No w każdym razie pan Terlecki powiedział, że yy, yy, to, co się dzieje teraz w Polsce, to jest efekt tego, że nie dokończono y, reformy sądownictwa i sądownictwo jest upolitycznione. Słuchajcie, ja do polskich sądów mam również zastrzeżenia. Zmarnowali mi życie. Ale to nie całe sądownictwo, tylko jeden czy dwóch czy trzech popierdolonych sędziów, którym się kurwa nie chciało pomyśleć i chciało się zastanowić nad tym, co robią. Ale na Boga, ja jeszcze mogę tak powiedzieć, ponieważ ktoś zmarnował mi parę lat życia. I nawet nie chodzi o, o to życie. Zmarnował mi moją, ten, moją dumę, mój, mój honor. To mnie bardziej boli. Ale słuchajcie, facet wychodzi i mówi o upolitycznieniu y, sądów, kiedy w tym popierdolonym Trybunale Konstytucyjnym już chyba jest tylko dwóch sędziów albo trzech może, którzy nie są politykami albo przynajmniej są z nadania tej partii. I przecież wiadomo, że jak oni cośkolwiek rozpatrują, to rozpatrują tylko tak, jak poleca im pan Jarosław Kaczyński. Ale wrócimy teraz do tego rzecznika. I teraz oni mówią tak, y, y, musimy wybrać niepolitycznego rzecznika i zgłaszają faceta, który jest y, y, chyba członkiem y, PiS, albo jeżeli nie był członkiem PiS, to w każdym razie pełnił różne funkcje z nadania PiS. I oni mówią, że on będzie apolityczny. Dzisiaj y, oglądałem y, króciutkie wystąpienie y, pana Ikonowicza. Jakiś debil zadał mu pytanie, jak on, socjalista, chce reprezentować prawa obywatelskie, Skoro y, y, socjalizm y, ogranicza prawa, jest znany ze, ze systemu ograniczenia praw. Po pierwsze, <laughs> gdzie socjalizm, a gdzie socjalista? To debil nawet nie wie, co to jest socjalizm, a co to jest socjalista. Już to pomijam. Pomijam taką sprawę, że ten debil nawet yy, nie raczył się zapoznać z tym, co przez całe lata dla obywateli robi Piotr Ikonowicz. Ale wracając znowu do tego, do tej funkcji. Słuchajcie, jest parę funkcji takich yy, w każdym kraju, które yy, mogłyby yy, naprawdę zapewnić nam demokrację. Przynajmniej w jakiś sposób ją chronić przed takimi debilami jak pani Pawłowicz, jak pan Piotrowski, jak pan Kaczyński, jak pan Terlecki. No, no, mógłbym ich tu wymieniać tabunami. No, debil debila debilem pogania przecież. Taką funkcją jest Rzecznik Praw Obywatelskich. I skoro on ma reprezentować nas, to myśmy go powinni po pierwsze wybierać, po drugie, żadna partia polityczna nie powinna mieć prawa zgłaszania swojego kandydata. Bo ten kandydat nigdy nie będzie reprezentował obywateli, tylko zawsze jakiegoś półgłupa siedzącego w willi na Żoliborzu lub gdzie indziej, przecież nie tylko, nie tylko debilem jest Kaczyński. Trybunał Konstytucyjny, który ma chronić nas przed bydlakami z rządu, powinien być wybierany w wyborach powszechnych. To jest raz. Po drugie, nikt z nich nie powinien być zgłaszany przez partię polityczną, tylko albo sam się zgłasza, albo przez y, jakieś organizacje niepolityczne. No i przede wszystkim y, kandydat do Trybunału Konstytucyjnego no, powinien się legitymować przynajmniej, na Boga, przynajmniej yy, tytułem doktora praw. Praw. I to praw, yy, gdzie jego praca naukowa szła w kierunku właśnie praw konstytucyjnych. No bo jak taka debilka, która była zwykłym sędzią, Nagle może znać się na prawie konstytucyjnym. Chyzia ktoś tam ma. Więc niech mi nikt nie pierdoli o polskiej demokracji. Ja nie wiem, jak jest w innych krajach. Może w innych krajach ta demokracja jest jeszcze bardziej popierdolona. Nie wiem. Ja żyję w tym kraju i wiem, że w tym kraju jest coraz gorzej. I powiem wam szczerze, momentami, momentami odnoszę wrażenie, że jest gorzej jak w socjalizmie. I powiem wam dlaczego. Bo w socjalizmie, jak ktoś mi zrobił krzywdę, a nie był tak zwanym kacykiem partyjnym, no bo na kacyków partyjnych nie było bata, tak jak zresztą nie ma w tej chwili bata na kacyków partyjnych. Ale jeżeli ktoś yy, w komunie zrobił mi krzywdę, coś mi utrudniał, ale nie był kacykiem partyjnym, to ja przynajmniej w ten czas mogłem iść do tak zwanego... Nie musiałem być członkiem partii. Mogłem iść do komitetu partii i się poskarżyć. I wierzcie mi, że często, bardzo często można było uzyskać yy, sukces. Czyli to, że ktoś wziął ciebie w obronę. Dzisiaj zwykłego, szarego człowieka wszyscy, słuchajcie, wszyscy mają w dupie. Przed chwileczką yy, yy, na Facebooku przeczytałem kolejny wpis kolejnego matoła, który yy, nazwał pięćset plus, że to jest patologia. Więc ja się pytam tego pierdolonego człowieka, czy na przykład mój syn, mając trójkę dzieci i żonę, która się tymi dziećmi zajmuje, i te dzieci nie biegają z kluczem na szyi, i te dzieci są świetnie wychowane, przesympatyczne. I nie mówię to tylko dlatego, że to moje wnuki, ale są naprawdę dobrze wychowane. Czy to jest kurwa patologia? Dlaczego my się nie oburzamy, że politycy, kurwa, Czarnecki, jakiś popierdolony skurwysyn, sto tysięcy lewych pieniędzy z Europarlamentu. Podejrzewam, że gdyby były prawdziwe mechanizmy kontrolne, to podobne przewałki są w polskim Sejmie. Słuchajcie, zaczęli budować korwetę.
Bo podobno mamy marynarkę wojenną. Marynarkę wojenną na morzu, które jest jeziorem praktycznie rzecz biorąc. Chcieli sobie budować korwetę. Ktoś zmienił plany, sto milionów poszło w, w ziemię. Budujemy podobno, yy, budujemy, <laughs> chcemy budować podobno elektrownię atomową. Nie ma nawet lokalizacji. A od dwudziestu chyba pięciu czy sześciu lat jest zarząd. W tym zarządzie się zmieniają ludzie w zależności od tego, jaka opcja rządzi, i ci ludzie biorą straszne pieniądze. Co miesiąc biorą straszne pieniądze. I tu się nikt nie oburza. Ale oczywiście będziemy się oburzać, bo ktoś dostaje pięćset plus. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę z tego, że jest pewien margines ludzi w Polsce, który to nadużywa i przelewa to. No ale z tego powodu nie można powiedzieć, że pięćset plus to jest patologia. Weźcie się, Polacy, stuknijcie w głowę. Ktoś kiedyś tam napisał na Facebooku, że ktoś gdzieś nam w czymś zagraża. Zagraża? Słuchajcie, Polsce, Polakom zagraża tylko i wyłącznie polska elita polityczna oraz oczywiście sami Polacy. Cześć!